Już po raz piąty w ogrodach jezuickich w Starej Wsi odbył się jezuicki festyn rodzinny. W tegorocznej zabawie wzięło udział ponad 1000 osób ze Starej Wsi, bliższych i dalszych okolic. Proboszcz parafii w Starej Wsi, ojciec Jan Gruszka, przywitał przybyłych gości i zaprosił do wspólnej zabawy.
Ale myślę, że to jest też ta radość, kiedy powstaje coś i człowiek się może w to włączyć. Nasze projekty, oczywiście to wszystko służy temu, żeby to miejsce ożyło, żeby ono było przyjazne dla pielgrzymów, dla turystów, którzy tutaj się pojawiają. I właśnie dokładnie nam o to chodzi, żeby no, było to na miarę XXI wieku, żeby rzeczywiście te warunki były po prostu dobre, żeby były czytelne te wszystkie informacje, które są potrzebne. Z drugiej strony no też wydaje się, że samo sanktuarium, nasze muzeum, a z czasem także i ogród biblijny będą też jeszcze dodatkową atrakcją ku temu, żeby rzeczywiście można się tu było, że tak powiem, zatrzymać i przeżyć parę fajnych chwil. Bardzo dziękuję z tego miejsca tym wszystkim, którzy nas wsparli tutaj na ręce pana burmistrza Józefa Rzepki. Bardzo dziękuję za zrozumienie i powiem szczerze, nieustanną życzliwość dla tego przedsięwzięcia, ale powiedzmy tutaj rzeczywiście pomoc gminy no, jest nieoceniona. No, cała infrastruktura w postaci sceny, obsługi i tak dalej, to są rzeczy, no, bez których dzisiaj takie spotkanie nie może funkcjonować. A to, że funkcjonuje i że tylu ludzi się, że tak powiem, pojawia, no to jest efekt także, że udaje się jakoś te wszystkie czynniki wspólnie zgrać.
Myślę, że no jest to bardzo ważna inicjatywa, a przede wszystkim po to, żeby nasza mała ojczyzna bawiła się wspólnie, bez alkoholu, rodzinnie. To też jest bardzo ważne. Też udział wielkich gwiazd, jak Andrzej Cierniewski, pomaga nam zbliżyć i ściągnąć tutaj więcej ludzi, nie tylko z naszych regionów, ale także i z oddalonych miejscowości, bo wiem, że są ludzie z dosyć daleka, także czekają na jego występ. Na ciekawy repertuar jest naszych partnerów z Ukrainy. Wiadomo, mamy polsko-ukraiński projekt, więc jest to taki akcent na naszym festynie i też liczymy na taką troszeczkę inną nutkę, ale bardzo żywą i oryginalną.
Tym razem starowiejskie święto jest zwieńczeniem Ignacjańskich Dni Młodzieży Magis, które odbyły się po raz 12. Wzięło w nich udział ponad 300 młodych z całej Polski. Tegoroczna edycja przebiegała pod hasłem 12 okruchów.
No rzeczywiście wielu młodych żeśmy mieli w tym ostatnim czasie. A młodzież to jest dynamizm, są nowe pomysły, to jest, no, wydaje mi się, kiedy człowiek na nie patrzy, to sam jakoś też nabiera pewnego żaru i chce się coś czynić.
Festyn wkomponował się w życie kulturalne lokalnej społeczności, która z ogromnym entuzjazmem uczestniczy we wspólnej zabawie.
Podobnie jak w latach poprzednich, organizatorzy zapewnili uczestnikom wiele atrakcji. Nie zabrakło programów artystycznych, występów tanecznych i koncertów. Koncerty rozpoczęły się wystąpieniem orkiestry dętej ze Starej Wsi pod batutą Pawła Fiejdasza. Tym razem gwiazdą wieczoru był Andrzej Cierniewski.
Olbrzymia frajda, że tu jestem. Fantastycznie, że mogę tu dzisiaj zaśpiewać. Mam nadzieję, że będzie koncert zarąbisty, będzie się podobał. No i że spotkam całą masę fantastycznych fanów, tych, których tutaj mam, którzy piszą na mojej stronie internetowej. Zresztą zachęcam wejść, na pewno zdjęcia stąd będą. No i waszą telewizję, bo te lokalne telewizje to jest przyszłość komunikacji. Pozdrawiam serdecznie, oglądajcie, wspierajcie, bo to jest najważniejsze, co obecnie w komunikacji istnieje. No ale słyszę właśnie, że tutaj też powstają ogrody, tutaj ta scena, widać, że atmosfera się szykuje fantastycznie. Także moi drodzy, pozdrawiam gminę Brzozów, pozdrawiam waszą telewizję, pozdrawiam wszystkich moich fanów, tych, których są i tych, którzy będą. Zapraszam na moją stronę internetową, a dla was wszystkiego najlepszego, trzymajcie się.
Cicho, że ich nie usłyszy nikt. I teraz wszyscy w lewo, prawo. Jeśli nie zatęsknisz do mnie, poślę parę duchów złych. One zrobią, co im nakażę, i cię już nie zechce nikt.
Świetną zabawę zapewnił zespół Rawskie Retro z Ukrainy.
I bogacz i dziad, i są za pan brat, i kurzy uśmiech na twarzy. A panie mam słodziutki ten miód, jak sok, czekolada i miód.
Więc gdybym się kiedyś urodzić miał znów,
pij Lwowy,
bo szkoda gadania i co
zresztą nie ma jak
Wszystkich mieszkańców gminy Brzozów pozdrawiamy od Rawskiego Retro i gadamy, mówimy po ukraińsku. Witaємо serdecznie.
Serdecznie naszych polskich kolegów.
Всіх благ. Вітання з Львівщини.
W tradycję festynu wpisał się konkurs przeciągania liny o puchar proboszcza Starej Wsi. Tym razem nie wytrzymała lina.
Trzymamy ich na wodzy! No nie ma wyjścia! Nie ma wyjścia!
Gdzie ma być sprawiedliwość? Nie wiem.
Ogromną popularnością wśród dzieci cieszyły się dmuchane zjeżdżalnie, trampoliny czy malowanie twarzy. Całe rodziny chętnie uczestniczyły w różnych konkursach z nagrodami. Było radośnie, kolorowo, humory dopisywały i pogoda też. Wspólne świętowanie w Starej Wsi jest świetną okazją do integracji, a także sposobem na rodzinne spędzanie wolnego czasu. Nie zabrakło też atrakcji przygotowanych przez strażaków. Sporym zainteresowaniem wśród najmłodszych cieszył się wóz strażacki. Festyn stał się też dobrą okazją do zwiedzania Muzeum Jezuickiego oraz Skarbca, do czego ojcowie zachęcali przybyłych gości z innych miejscowości. Na uczestników czekała pożywna grochówka, bigos i inne domowe przysmaki. Dla dzieci oczywiście nie zabrakło słodyczy, lodów, popcornu i innych smakołyków.
Mamy przygotowaną grochówkę przez strażaków, bigos przez koło gospodyń, kapuśniaczki, rogaliczki, pajda chleba ze smalcem, ciasto tradycyjnie, kawa, herbata, lody. Na pewno nie braknie.
Jak każdego roku festyn dzięki świetnej organizacji pozostanie w pamięci uczestników. Starowiejskie atrakcje pozostawiły niezapomniane wrażenia uczestników wspólnej zabawy i jak zapowiadają organizatorzy, szósty jezuicki festyn rodzinny odbędzie się już za rok.
Nie muszę wam tłumaczyć, co ona dla mnie znaczy, kim ona dla mnie jest. Teraz wszyscy razem. Darling, tak bliska jak rodzina, to przecież Karolina znów przyszła mnie, nie, nie, nie. A wy tam pod tym namiotem zróbcie trochę dymu.